Dzień dobry, moim i Państwa gościem jest Czesław Lang, polski kolarz torowy i szosowy, srebrny medalista Igrzysk Olimpijskich w Moskwie. Czy pamięta Pan swój pierwszy rower? Wsiadając na niego, co Pan poczuł pierwszy raz?
E, tak, to był rower mojej mamy, wtedy miałem może sześć czy siedem lat i sam się nauczyłem na nim jeździć. A co poczułem, to, była, to był rower marki Ukraina, damka taka. E, poczułem wielką wolność, wielką radość, że mogę jechać tam, gdzie chcę, mogę się przemieszczać i ten rower dał mi wiele, wiele, wiele radości.
Co Pana inspiruje bardziej? Sportowiec, artysta, a może ktoś zupełnie ze świata rowerowego?
Ech, na pewno ludzie, którzy coś robią, prawda, którzy stawiają sobie cele i realizują te cele, którzy nie tylko mówią, mówią, mówią ładnie, a nic nie, nie, nie uda im się zrealizować. Na przykład tak, jestem pełen podziwu dla pana Grochowskiego, który no, naprawdę zrobił wiele, dwadzieścia jeden obiektów, dwadzieścia jeden hoteli w różnych miejscach takich, gdzie tam już by była ruina, gdzie nie wiem, już by się to rozwaliło, nie byłoby tego. O wiele trudniej jest cokolwiek odbudować, zrobić rekonstrukcję, niż budować od nowa. I bardzo mnie inspiruje, bo to, co robi dla Polski, dla Polski, dla ratowania zabytków, to jest naprawdę wielka sprawa.
Tour de Pologne to kultowe wydarzenie, w którym biorą udział setki uczestników. Jaki był najważniejszy moment, najdziwniejszy moment, który mógłby nadawać się do scenariusza komedii?
<laughs> Komedii?
Tak.
Oj, komedii. <laughs> No na pewno tam komedii za bardzo nie ma. Tam jest ostra walka, prawda? Jak taki peleton jedzie, no to no może są takie sytuacje, gdzie e, kolarze jadą trochę wolniej, sobie żartują, robi się taka fajna społeczność, taka fajna rodzina, ale tak e, do komedii to raczej, raczej nie. Raczej myślę, że e, no nie, nic mi nie wchodzi do głowy takiego, co by było na tyle śmiesznego, żeby różne sytuacje, na przykład jedziemy peletonem i nagle ni stąd, ni zowąd do peletonu wpada koń, koń, który biegnie równo w, pe-, w peletonie, kucyk taki, no i, i nie chce wyjść z tego peletonu, kolarze go chcą ominąć i tak dalej, a on cały czas galopuje, galopuje w tym peletonie. No jest to śmieszne, ale z drugiej strony niebezpieczne, prawda? Ja to jak patrząc z pozycji dyrektora, który ma zadbać o bezpieczeństwo tego peletonu, no to martwię się, żeby on tam wyskoczył z tego peletonu, nikomu nic nie zrobił, ale widz, który patrzy z boku, mówi, o jaka fajna sytuacja, co się dzieje.
Co Pan myśli o osobach niepełnosprawnych w sporcie?
No na pewno jestem pełen podziwu dla nich, że właśnie znajdują w sobie siłę, że znajdują w sobie determinację, ponieważ no, nie wszyscy urodzili się niepełnosprawni, niektórzy byli normalnie funkcjonujący, później jakiś wypadek, jakaś choroba, jakieś coś. No i ci ludzie tęsknią do takiej normalności, więc sport, wydaje mi się, że daje taką możliwość takiego powrotu do tego, żeby czuć się dowartościowanym, żeby mieć swoje pasje, żeby spełniać te pasje i tak dalej. Dlatego bardzo cenię te osoby. My też w trakcie Tour de Pologne z Fundacją Avalon robimy takie miejsce, gdzie mogą przyjść osoby, które nie dowidzą, nie dosłyszą, mogą przyjść, zobaczyć i takie, takie strefy dla kibiców niepełnosprawnych robimy, bo to jest naprawdę bardzo ważne, bo e, trzeba dbać o tych ludzi, pamiętać o nich, e, no i dać im możliwość, żeby czuli się tak samo jak pełnosprawni.
Gdyby miał pan uciec z peletonu życia na urlop, to bardziej w Bieszczady czy Włochy? Przy okazji zapraszamy do hotelów Arche.
No to bym uciekał do hotelu Arche, <laughs> ponieważ są pięknie położone i tak dalej, ale tak naprawdę to e, kocham Włochy, ale i kocham Bieszczady. Bieszczady bardzo kocham, to są nasze takie cudowne góry, cudowne miejsca, a ja kocham naturę, bardzo kocham naturę, kocham las, kocham wyjść sobie nocą do lasu, wtedy on jest zupełnie całkiem inny, obserwować zwierzynę i tak dalej, że myślę, że raczej bym wybrał Bieszczady.
Czego jeszcze pan nie zrobił, a bardziej by chciał zrobić? Nie licząc jazdy rowerem.
O, czego nie... <laughs> czego nie zrobiłem, a chciałbym zrobić. No jest takich rzeczy trochę, ale takie moje największe marzenie to jest to, żeby mieć dużo czasu. Chciałbym, nie wiem, więcej czasu spędzać właśnie na wsi, na Kaszubach, tam gdzie mam dom, gdzie mam gospodarstwo, gdzie mam konie i tak dalej. No i to bardzo chciałbym zrobić, ale no, ten czas mi nie pozwala, ponieważ jest tyle pracy, tyle zajęć, że no, muszę co innego robić i tak marzę sobie o tym, że może znajdzie się już taki czas, że będę mógł sobie tam pojechać ze swoimi końmi, e, psami, pojechać na, na swoje pola, bo też mam gospodarstwo ekologiczne duże, e, tak żeby tam pobyć i, i o tym, o tym naprawdę marzę.
Jest pan patronatem honorowym Triathlonu i parapatronu Kraina Bugu. Za co pan ceni to wydarzenie w Janowie Podlaskim?
Tak, cieszę się bardzo, że to, co zaczęliśmy, e, no, dalej jest kontynuowane, że są ludzie, którzy zajmują się organizacją tych triatlonów, że e, mają pasję do tego i że są uczestnicy, bo Każdy organizator to, co by nie robił, czy to będzie wyścig kolarski, czy to będzie triatlon, czy jakieś zawody, nie wiem, lekkoatletyczne, organizując taką imprezę, robi to dla ludzi. To dla ludzi, żeby przyszli ludzie, żeby mogli sobie wziąć w tym udział, żeby mieli wspólną pasję, żeby mogli się rozwijać i tak dalej. No i ja cieszę się bardzo, że zainicjowaliśmy coś. To był najpierw taki rajd między dworkami i tak dalej. No i teraz jest fajna, fajna impreza, także naprawdę gratuluję wszystkim tym organizatorom, którzy to robią. No i trzymam kciuki i życzę wszystkim, którzy wezmą w tym udział, dużo, dużo fajnej zabawy.
A na sam koniec, gdyby dziś mógł pan występować w, tej, w jednym wyścigu życia, byłby to normalny wyścig, a może triatlon w krainie Bugu?
<laughs> No ja lepiej bym się czuł, choć kocham krainę Bugu bardzo, bardzo, bardzo. No ale tak jakbym miał wystartować, to jednak bliżej mi jest taki prawdziwy wyścig, no bo wychowałem się w tym, wyrosłem w tym wyścigu i, i jadąc w takim wyścigu, no mam, wiem jak to zrobić, żeby dobrze powalczyć.
Dziękuję. Moim i Państwa gościem był Czesław Lang.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję, pozdrawiamy Karinkę, dziękuję.
No.